Wojska Polskiego, Policji, Państwowej Straży Pożarnej, Służby Więziennej oraz Straży Granicznej, Krajowej Administracji Skarbowej i Wojsk Obrony Terytorialnej. Drużyny harcerskie idą, idą uczniowie klas wojskowych, poczty sztandarowe, delegacje związków, stowarzyszeń i organizacji kombatanckich.
Te wartości leżą w sercu naszej tożsamości. Nauczyła nas ich polska historia. Jesteśmy z niej dumni. Na 123 lata niewoli, na dwa totalitaryzmy, z którymi zderzyliśmy się w XX wieku, nasz naród odpowiadał sprzeciwem wobec zła. Zdaliśmy egzamin z człowieczeństwa, poświęcenia, solidarności. Wiemy, że niepodległość jest dobrem nie tylko cennym, ale bardzo kosztownym. Dzisiejsze święto powinno więc nam przypominać o wielkim zobowiązaniu wobec przyszłości naszej ojczyzny. Winno wywoływać pytanie, jaką Polskę chcemy zostawić naszym dzieciom i wnukom, naszej narodowej wspólnocie. Życzę więc nam wszystkim, by Narodowe Święto Niepodległości jednoczyło nas w wielkiej radości i dumie, by było obchodzone w każdym zakątku naszej ojczyzny, ale też na świecie, wszędzie tam, gdzie przebywają Polacy. Wierzę, że ten dzień stanie się wielkim świętem naszej całej wspólnoty.
Do salwy honorowej! Trzyma! Ładuj! Salwą! Marsz! Ładuj! Salwą! Marsz! Ładuj! Salwą! Marsz! Zabezpiecz broń! Na pas! Broń! Przez pierś! Broń! Drugi szereg krok na wprost!
Święto Niepodległości, które powoduje, że czujemy duch patriotyzmu, duch jedności. W tym roku dużo było takich ważnych wydarzeń w województwie śląskim. Trudno tutaj też nie wspomnieć o bardzo ważnym wydarzeniu, czyli defiladzie Wierni Polsce z okazji Święta Wojska Polskiego, z okazji Powstań Śląskich, wizyty pana prezydenta Andrzeja Dudy w Sejmiku, jego ważnego przemówienia i tego, co było w ostatnim czasie też w Warszawie, czyli odsłonięcia pomnika Wojciecha Korfantego. To pokazuje, że Śląsk jest ważny, że nasza historia jest trudna, ale jak mówi stara maksyma ludowa, ojcem prawdy jest czas. Prawda jest taka, że jesteśmy dzisiaj niepodlegli. Jesteśmy tutaj razem. Chwała bohaterom, chwała powstańcom śląskim.
To jest chyba najważniejsze święto dla nas, dla Polaków, nie tylko województwa śląskiego, ale wszystkich nas. To są kolejne urodziny Rzeczypospolitej po wielu, wielu latach niewoli, po zaborach, po wszystkich wojnach, po czasie komunizmu. Od prawie 30 lat żyjemy w wolnym państwie i to jest takie symboliczne oddanie czci i pamięci tym wszystkim, którzy o tą wolną Polskę walczyli. I bardzo się cieszę, że zebraliśmy się tutaj dzisiaj pod pomnikiem Józefa Piłsudskiego tak licznie. Mogliśmy wspólnie odśpiewać hymn, oddać salwę honorową dla wszystkich naszych bohaterów. To jest po prostu bardzo ważne dla nas.
Naszym zadaniem jest to, żeby celebrować te ważne wydarzenia, przypominać tą historię, razem przede wszystkim w tych dniach być. I to tutaj na Śląsku się dzieje i to jest dla mnie powód do dumy i satysfakcji, że wszyscy razem cieszymy się swoją niepodległością, wolnością, to co zostało nam dane 101 lat temu, też powstania śląskie i ta długa podróż Polski do niepodległości, 123 lata w okresie pozaborowym, mnóstwo ważnych całych dekad wydarzeń, gdzie Polacy walczyli, ale tutaj po tych 100 latach jesteśmy razem, trwamy, celebrujemy i pokazujemy młodym pokoleniom, co mnie najbardziej cieszy, te klasy mundurowe, które tutaj są, że to jest bardzo ważne. Musimy w taki sposób przekazywać to na przyszłość i myślę, że to się dzieje i w tak wyjątkowych okolicznościach to pokazuje, że patriotyzm w Polsce naprawdę jest na niego moda, też tak się wyrażę, ale taka pozytywna, ciepła i że myślę, że wszyscy czujemy się Polakami, to jest najważniejsze.
Stańcie do apelu.
Radio Katowice.